Dzisiaj nadaliśmy dworcowi w Łańcucie imię rodziny Ulmów. To obok Łańcuta jest Markowa, rodzinna miejscowość rodziny Ulmów. Stąd wybrane to miejsce. Można by powiedzieć, że część rodziny Ulmów, a na pewno Józef Ulma korzystał z tego dworca, ruszając do szkół. To dlatego przede wszystkim ten dworzec w Łańcucie ma to imię, a to jest w ramach dużej naszej akcji również nadawania imion wielkich Polaków dworcom kolejowym w ramach ogólnej akcji historycznej. Lokalny artysta jest autorem tego murala. To również powiązanie miejsca i wydarzenia. Chyba nic lepszego, kiedy przedstawiciel ludności Podkarpacia wykonuje mural upamiętniający jedną z najważniejszych rodzin tego regionu.
Przypominanie ofiary życia rodziny Ulmów zamordowanej przez Niemców za to, że ratowali Żydów, to nie tylko sprawiedliwość wobec tych polskich bohaterów, ale to polska racja stanu. Bo jeśli chcemy, żeby Polska była krajem wielkim, krajem silnym, rządzonym przez patriotów, to musimy zadbać o to, żeby młode pokolenia miały jasne i czytelne wzory do naśladowania. Musimy zbudować trwały fundament polskości, bo tak polskość przechodziła najtrudniejsze zakręty w naszej historii. Nawet wtedy, kiedy Polski nie było na mapie, to została przeniesiona do niepodległości przez polskie rodziny, przez polski Kościół, przez tych, którzy uczyli się na przykładzie tych, którzy okryli chwałą naszą ojczyznę przed nimi. I rodzina Ulmów, pan Józef, pani Wiktoria, ich dzieci są pięknym przykładem do naśladowania dla kolejnych pokoleń Polaków. Kiedy Żydzi zapukali do ich drzwi, szukając schronienia przed Niemcami, Ulmowie wiedzieli, że podpisują na siebie wyrok śmierci, przyjmując Żydów pod swój dach. Nie zawahali się.
Honorujemy ich dlatego, że są wyjątkową rodziną i wyjątkowym bohaterstwem się odznaczyli, ale jednocześnie są opowieścią w ogóle o polskiej rodzinie i o tamtych czasach. Chcemy rozmawiać o rodzinie Ulmów nie tylko w kontekście bohaterstwa, które na pewno jest ich udziałem i bohaterstwa, które doprowadziło ich heroizmu do beatyfikacji, ale chcemy pokazywać Polskę tamtych czasów, chcemy pokazywać okoliczności, w jakich żyli Polacy i jakie podejmowali wyzwania, ratując Żydów. Dlatego, że nie ma takiej wiedzy i nie ma takiego przekonania, że te zachowania były częste. One nie były powszechne, bo nie mogły być. Nie można wy- wymagać bohaterstwa, heroizmu od każdego.
Czego możemy się nauczyć od rodziny Ulmów? Wszystkiego. Od miłości, szacunku, pracowitości, organizacji, mądrości, zaangażowania. To naprawdę jest niezwykła rodzina i można z niej czerpać wiele przykładów. Trudno powiedzieć ten jeden, który byłby jako najważniejszy. Oczywiście w tym kontekście historycznym to jest miłosierdzie i bohaterstwo.